Cześć, jestem Michał, kupiłem MacBooka Pro, czyli e, laptop, komputer przenośny e, marki Apple z dwa tysiące dziesiątego roku za zawrotne sto czterdzieści złotych. E, no można powiedzieć sto pięćdziesiąt, bo zapłaciłem dziesięć złotych za wysyłkę na portalu O L X. E, sprzedający napisał, że ten komputer nie jest do końca sprawny, o czym opowiem w dalszej części materiału. Bardzo się cieszę, że dorwałem go z pudełeczkiem oryginalnym. Jest to oryginalne pudełko od tego MacBooka z dwa tysiące dziesiątego roku, o czym, e, świadczy to, że numer seryjny wybity tutaj na e, naklejce Apple jest, zgadza się z tym, który jest wybity na płycie głównej mojego laptopa. Mm, no niby pierdoła, bo to co to pu-, pudełko, ale właśnie to jest tylko pudełko, które ludzie często wyrzucają albo gubią przy przeprowadzkach, a z kolekcjonerskiego punktu widzenia e, fajna sprawa. E, tutaj na pudełku można zobaczyć, że, e, Apple jak sprzedawało komputery, e, kiedyś, kiedyś, to dołączało w ogóle do zestawu z dokumentacją, e, płytę z mm, pakietem iLife, to tak zwany był pakiet Apple'a. E, coś jak Windows ma, mm, swój Microsoft Office, e, z Wo-, Wordem, tak, Excelem i PowerPointem, to, e, tutaj mieliśmy taki pakiet z mm, odpowiednikami od Apple'a, e, czyli Pages to był odpowiednik Worda, e, Numbers odpowiednik Excela i kurczę, nie pamiętam, jak się nazywał odpowiednik, e, PowerPointa. E, poczytam i, e, spiszę to w anotacji, e, ale, e, o, Keynote. Keynote to była aplikacja odpowiednia, odpowiednia do, e, czyli odpowiednik PowerPointa. E, i do tego jeszcze oprócz tych podstawowych aplikacji mieliśmy, e, pełnoprawne, to trochę dużo powiedziane, ale aplikację do tworzenia wideo, montowania wideo, nazywa się iMovie, e, była w zestawie. Nie jest jakaś doskonała, ale jest prosta, szybka, łatwo się nauczyć. Bardzo sprawnie działa na komputerach Apple, e, nie tylko na MacBooku, na wszystkich iMacach, nawet Macach Mini. Bardzo łatwo tam się montuje, mm, można spokojnie zamontować film. E, był program, który możecie kojarzyć, GarageBand, bo jest też na iPhone'a. To też bardzo fajna apka do tworzenia muzyki, taka podstawowa, casualowa. E, I jeszcze w zestawie z tym iLife było, mm, iPhoto. To jest taki <clears throat> podstawowy Photoshop, <laughs> można powiedzieć, dla amatorów do poprawiania, upiększania zdjęć, managementu też nimi. Montujemy film na MacBooku z Core dwa Duo.
Tutaj jak widzimy, mamy świecące jabłuszko na tylnej e, klapie ekranu. E, Apple robiło mm, od dwutysięcznego chyba roku, od jeszcze Maców, od jeszcze MacBooków bez, bez Pro, tych takich plastikowych i możliwe, że chyba jeszcze wcześniej na architekturze PowerPC już wprowadzało świecące logo na tylnej obudowie. Było to taki znak rozpoznawczy laptopów z nadgryzionym jabłkiem. Według mnie trochę szkoda, że z tego zrezygnowali, ale chcieli chyba z iPhone'em utożsamiać jeden design z tymi takimi połyskującymi złotymi lub w innych kolorach jabłuszkami. A tutaj było fajnie, bo to jabłuszko podświetlało się po prostu podświetleniem matrycy. Nie trzeba było dodatkowego światełka. Było wiadomo już jakby z tyłu, czy komputer jest włączony, czy nie. Im mamy, im ciemniej przyciemniamy ekran, to możemy je wygasić prawie do zera, albo możemy je rozjaśnić na maksa.
Opowiem Wam też, co było zepsute w tym laptopie. Otóż sprzedający napisał na ogłoszeniu, że uszkodzony jest dysk, bo komputer nie chce się odpalić, że przy odpalaniu wyskakuje znak zapytania. Charakterystyczny problem w komputerach z, z Apple'a. Często to jest problem albo z ramem, albo z właśnie dyskiem. I stwierdziłem, że mam jakiś dysk w domu, kupię go w tej okazyjnej cenie, podmienię dysk i będzie po problemie, ale podmieniłem dysk, no i nie było po problemie. Sprawdziłem też RAM, też wszystko się zgadzało, więc e, pomyślałem, że spróbuję uruchomić system z zewnętrznego dysku po U S B. E, no i komputer się odpalił, bez problemu się zbootował, więc miałem jasność, że to musi być taśma przewodząca z dysku do płyty głównej. Podmieniłem tę taśmę, kosztowała mnie na Allegro jakieś dwadzieścia złotych, więc to też trzeba doliczyć do kosztów e, zakupu komputera. E, więc można powiedzieć, że z wysyłką e, z O L X-a, bo na Allegro mam Smarta, to wyszedł mi komputer za sto siedemdziesiąt złotych tak naprawdę. No, plus jakieś tam, wiadomo, takie części, które miałem już w domu, mm, jakieś śrubki, estetyczne poprawki, e, bo w MacBooku też przeczyściłem cały MacBook, przedmuchałem go, odkurzyłem, e, także, także raczej bym skłaniał się do tego, że komputer kosztował mi sto siedemdziesiąt złotych.
No dobra, praca pracą, filmiki filmikami, ale co byście powiedzieli, jakbyśmy pograli na MacBooku? Mam tutaj Windowsa siedem, oryginalną kopię kupioną chyba jeszcze przez mojego tatę kiedyś, kiedyś, bardzo dawno, nie wiem, gdzieś się wydaje z czternaście piętnaście lat temu, na płytce oryginalnej od Microsoftu, trochę porysowana, mam nadzieję, że się zainstaluje, zaraz to wypróbujemy, z kluczem.
e, wbudowanym, z kluczem zawartym na e, książeczce tutaj. Wybaczcie, że jestem w słuchawkach, ale stwierdziłem, że wolałem, żeby lepsza jakość audio była, a no, słuchawki mają mikrofon, są AirPodsy. Przyznam, że dziwnie to wygląda, kiedy mamy Windowsa na Macu. Samo logo, ta tapeta, nie? Tak na komputerze z jabłkiem dziwnie wygląda. Ale no niestety co zrobić, jak chcemy sobie pograć w jakąś grę. Wiem, że chyba Wiedźmin jeden dostał jakiś update na Maca, ale zdecydowanie kiepsko tam działa, więc stwierdziłem, że zainstaluję Windowsa, zresztą nie tylko Wiedźmina będę chciał zainstalować, tylko jakąś jeszcze gierkę. W ogóle nie wiem, czy to dobrze słychać, ale MacBook, znaczy jego napęd przy instalacji tego Wiedźmina tak wyje, on, on tak buczy jak z głośno jak jakiś PlayStation cztery podczas grania w gry z końcówki generacji. No ale nic, mam nadzieję, że się zainstaluje, na razie idzie progres całkiem nieźle. A samego Windowsa postawiłem na Macu przez tą aplikację dedykowaną Bootcamp właśnie za pomocą tej płytki. To bardzo bezproblemowo działa, do tego dostajemy od razu w instalatorze sterowniki do, do tego, żeby komputer marki Apple był kompatybilny z systemem Windows, wszystkie funkcje, klawisze funkcyjne, pogłaszanie, ciszenie, aby działało sprawnie. Sprawdźmy, jak ten Wiedźmin w ogóle sobie poradzi na tym Maczku z kartą graficzną, która ma chyba dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów. No jak widzimy, Wiedźmin <clears throat> działa całkiem nieźle. Co prawda na, na, na natywnej rozdzielczości dla tego Maca, czyli tam tysiąc dwieście chyba osiemdziesiąt na osiemset, co jest trochę ponad e, zwykłe H D, jak na trzynastocalowy ekran do takiej starej gry wystaje, wydaje mi się, że jest wystarczająco. Natomiast z detali wysokich musiałem zejść na niskie, przy wysokich detalach klatek było na pewno poniżej trzydziestu. No może grywalny, ale naprawdę bardzo ciężko. Po zejściu na niskie detale mamy spokojnie ponad sześćdziesiąt klatek, gra działa bardzo płynnie, jest spokojnie grywalna. A wydaje mi się, że na wizualiach aż tak dużo nie traci, dalej bardzo ładnie wygląda, jak na oczywiście grę z dwa tysiące siódmego roku, no bo to też trzeba wziąć pod uwagę, że to jest stara gra, mm, już prawie dwudziestoletnia, tak? siedemnastoletnia, no, gra i, i tak wydaje mi się, że nie, nie wygląda to źle, jak na to, że gramy na to, w tą grę na MacBooku za e, sto pięćdziesiąt, za sto siedemdziesiąt złotych już raz naprawą, który ma dwieście megabajtów, dwieście pięćdziesiąt megabajtów pamięci i karty graficznej, co jest śmieszną wartością, a, a jednak możemy pograć. Wiedźmina mamy przetestowanego, obecnie instaluję G T A San Andreas, też znany, lubiany klasyk
Wydaje mi się niezbędny do sprawdzenia. Niestety nie mam wersji pudełkowej, takiej fajnie wydanej jak Wiedźmina.
Tak jak mówiłem, kopii na P C ta nie mam, ale za to mam na P S dwa standardowego takiego boksika.
Mam tylko cyfrową na Steamie, ale już ją sobie ściągam, więc zaraz ją przetestujemy.
Dobra, zainstalowałem G T A San Andreas. Zobaczymy, jak tutaj będzie z F P S-ami, grywalnością. Udało mi się zainstalować też Frapsa, apkę do pokazywania ilości F P S-ów w grze, żebyście też mieli pogląd liczbowy, nie tylko opierali się na tym, co mówię. Jak widać, w natywnej rozdzielczości możemy spokojnie grać tutaj w ponad sześćdziesięciu klatkach. Mega spoko. Myślę, że spokojnie mógłbym ją w takiej jakości, jak jest tutaj, przechodzić. Wygląda dużo, dużo lepiej niż na PlayStation dwa, o którym wspomniałem wcześniej. Działa dużo płynniej niż tam. Wiem, co mówię, bo całkiem niedawno ogrywałem to na Play dwa. Więc wydaje mi się, że ta jakość, co tutaj mamy, jest naprawdę ok. Spróbuję jakieś auto ukraść. Naprawdę się przyjemnie gra. Mamy nawet pod dziewięćdziesiąt klatek w tym momencie. Miejscami, nawet powyżej dziewięćdziesięciu miejscami. Najniżej widziałem, że schodzi do około siedemdziesięciu, sześćdziesięciu. Poniżej sześćdziesięciu nie widziałem, żeby klatki spadały. Więc uważam, że gra się naprawdę nieźle. Jak na komputerze za lekko powyżej stu pięćdziesięciu złotych. Tym bardziej, że mamy tutaj MacBooka, czyli nigdy docelowo sprzęt nie był dedykowany do grania, o czym też należałoby wspomnieć. Wiedźmin jeden czy, czy G T A San Andreas, czyli gry teoretycznie z podobnego czasu produkcji. No może G T A nie, ale Wiedźmin jest z dwa tysiące siódmego, ten MacBook jest z dwa tysiące dziesiątego, czyli całkiem blisko. Dobra, podsumowując film, uważam, że było to świetnie wydane sto pięćdziesiąt złotych, no sto siedemdziesiąt, bo liczymy tam naprawę za dwadzieścia złotych, tą tasiemkę dysku, a czyli za sto siedemdziesiąt złotych mam fajny MacBook, którym mogę na systemie macOS pracować do, nie wiem, jakiejś pro-, prostej obróbki zdjęć, multimediów, nawet jakiegoś krótkiego filmiku, w tym iMovie od biedy, żeby zmontować. Do tego mamy komputer, więc mogę odpisywać na maile, używać do przeglądania internetu, oglądania YouTube'a. To jest taniej niż nawet jakiś, podejrzewam, najtańszy smartfon używany, a tutaj mamy komputer, który będzie nam całkiem nieźle chodził. To jednak sprzęt Apple, więc jest to wysokiej jakości komputer. Mimo że tak stary, do tego mamy Windowsa, którego Wam pokazałem, zainstalowałem, możemy pograć w gierki. Pokazałem tylko San Andreas oraz Wiedźmina, bo nie chcę, żeby ten film trwał nie wiadomo jak długo, ale podejrzewam, że można by było tu zainstalować różne inne gierki z tej epoki, tak do dwa tysiące dziesiątego roku maksymalnie.
E, myślę, że bardziej wymagający mógłby mieć lekki problem typu Call of Duty, ale jakby zejść trochę z detali, to podejrzewam, żeby dało radę pograć. E, Także jak na te pieniądze to doskonały deal. By the way, komputer, pobawiłem się nim, pograłem, poużywałem, mam jeszcze inny MacBook piętnastocalowy, więc z tego obecnego będę wystawiał na sprzedaż. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, to w opisie dodam link do znanego serwisu aukcyjnego. Ode mnie to na dzisiaj wszystko. Dajcie znać, czy taki filmik był spoko. Jak e, tak, to mam jeszcze iMac'a dwudziestoczterocalowego z, też z podobnego roku produkcji. E, leży sobie u mnie na strychu. E, myślę, że jakbyście byli zainteresowani, to mógłbym nagrać podobny film o nim e, z podobnym testem. Też mogę tam zainstalować Windowsa, zobaczymy, czy gry tam będą lepiej chodzić, czy jak, jak się używa takiego sprzętu Maca. To jest Mac, iMac to jest komputer all-in-one od Apple. Mamy podzespoły trochę lepsze niż w MacBooku, dodatkowo kartę graficzną chyba tam lepszą i, i duży ekran przede wszystkim, dwadzieścia cztery cale, jak na tamte czasy to było naprawdę sporo. Pozdrawiam.